Oficer Marynarki Wojennej, który został zwolniony ze służby w roku 67, a w latach 70. miał odwagę publicznie ogłosić, że jego mieszkanie w Gdańsku na Morenie jest punktem konsultacyjnym ruchu obrony praw człowieka i obywatela. Jest dzisiaj wielu tak zwanych bohaterów opozycji demokratycznej. Ich zasługi podnosi się pod niebiosa, nawet są tacy, którzy dostali Order Orła Białego. Ja nie znam człowieka odważniejszego i powiedziałbym też, nie znam człowieka bardziej zuchwałego w swojej wierności niż Tadeusz Szczudłowski. Zupełnie nieznany Polakom. Jakby dzisiaj zapytać w Warszawie na ulicy, czy pan, pani wie, kto to jest Tadeusz Szczudłowski, to byłoby wzruszenie ramion. Nieznany, ponieważ człowiek, któremu nie podobały się pewne rozstrzygnięcia polityczne lat 89-90, nie jest dzisiaj specjalnie rozpieszczany przez media. Powiem więcej, przez parę lat Tadeusz Szczudłowski jak gdyby w świadomości Polaków nie istniał. Kiedy napisałem o nim skromny artykulik, powiedział mi: dziękuję za odpopielenie. Chociaż moje zasługi były tu niewielkie. Kiedy zaprosiliśmy go, kiedy Instytut Pamięci Narodowej przypominał tamten czas, po raz kolejny podziękował za odpopielenie. Więc my, spotykając się z Tadeuszem Szczudłowskim, też po raz kolejny go odpopielamy. Proszę Państwa, jeśli człowiek w czasach PRL-u był oficerem Marynarki Wojennej, jeśli potem deklaruje się do opozycji i jeśli podaje adres swojego mieszkania i mówi, to jest punkt konsultacyjny, no to ja sobie nie wyobrażam większej odwagi w tamtym czasie. Ale to nie wszystko. Państwo wiedzą dobrze, że Tadeusz Szczudłowski to jest bohater spod pomnika Jana III Sobieskiego. Rok 78, 79, 3 maja, 11 listopada. Kilkaset ludzi zgromadzonych, szczególnie te listopady dobrze pamiętam, zgromadzonych pod pomnikiem, otwarte wszystkie okna w domu prasy, jacyś dziwni ludzie patrzą, co się dzieje, niektórzy fotografują, pewnie nie wszyscy dziennikarze, raczej nie. Jacyś dziwni ludzie między nami, ale przede wszystkim ludzie głęboko wzruszeni, tak jakby jakiś cud się wydarzył. Bo oto 11 listopada i my się spotykamy na manifestacji narodowej. I wszyscy czekają na człowieka, który zabierze głos.
Ten człowiek nazywał się Tadeusz Szczudłowski. On wiedział, że może być aresztowany przez SB, więc na wszelki wypadek tydzień wcześniej opuszczał swoje mieszkanie, jechał na Orunię do swojego przyjaciela, jeszcze z czasów służby w marynarce wojennej, który miał odwagę go ukrywać. Potem zdarzało się, że w przebraniu, raz nawet nie mówić,
Nie mów o tym, że w kobiecie, bo zawsze wąsy noszę, a ty kiedyś powiedziałeś, że w przebraniu niewieści. Tak nigdy nie było. Choćby ze względu na to, że na ogół noszę wąsy, ale i brodę też.
to za kogo się przebierałeś?
No za takiego z prowincji dziadka, który przyjechał do wielkiego miasta syna odwiedzić.
I się zgubił.
Stary kapelusz, walizka stara przedwojenna też wąsy.
I się zgubił i trafił pod pomnik Sobieskiego w Gdańsku.
I tam mnie nie chciano nawet czasem nie dopuścić. Mówi, co pan się tu pcha, pan wie, co tu się dzieje, a pan tutaj przyjechał z tą walizką.
Więc proszę Państwa, czekaliśmy na Tadeusza Szczudłowskiego, który wyrastał jak spod ziemi i zaczynał przemawiać. Jedno z tych przemówień możemy odtworzyć w tej chwili. Myślę, że najlepsza rzecz, jaką możemy zrobić na rozpoczęcie spotkania, Tadeuszu, zanim będziemy kontynuować, to przypomnieć Twoje przemówienie pod pomnikiem Jana III Sobieskiego 11 listopada 1930.
Ale ja miałem coś powiedzieć.
Dobrze, przepraszam, to za chwilę, Andrzeju, tylko aby ten plik był osiągalny, to spuszczamy i potem ten plik, ale to za chwileczkę, tak?
Już ja to ustawię i... Okej.
Czyli przywitanie Tadeusza Szczudłowskiego z Państwem.
Proszę Państwa, no, bardzo się cieszę, że jestem wśród Państwa z wielu przyczyn. Po pierwsze, że Gdynia to była miastem marzeń z mojej młodości. Bo już będąc na południu, no, znaczy będąc wygnańcem ze Lwowa, to raczej południem to wygnanie przebiegało, więc znalazłem się wówczas na południu Polski. Ale to marzenie o Gdyni w jakiś sposób było zawsze żywe dla mnie, jako że podobno moi dziadkowie Kamińscy z Nadwrócza, prawda, znali się nawet z rodziną Korzeniowskich. Potem Korzeniowski, syn Korzeniowskiego, prawda, Konrad.
Więc nawet tam były opowieści, pamiętam, jakbyśmy byłem u dziadka, to na piecu, prawda, się siedziało i się słuchało opowieści tych wygnańców, Sybiru, powstańców i tak dalej. I pamiętam, że mówiono też o Korzeniotkach. I to się tak jakoś utkwiło we mnie, że mnie ciągle już na południu tam w gimnazjum to jak Ligę Polską organizowałem. I tak. I stąd też znalazłem się w Gdyni w szkole Marynarki Wojennej. Wprawdzie to nie było tak bezpośrednio, tylko byłem powołany do wojska, do służby czynnej po maturze. Już miałem dorosły byłem, czas powołania do służby wojskowej zasadniczej. No i byłem w zasadniczej służbie rok czasu i nas chciano, bo wtedy tak jak się miało maturę, to były te przyspieszone kursy oficerów rezerwy, no i chciano wcielić już do czynnej służby. A akurat był werbunek do szkół, między innymi przyjechali z Gdyni, no i zaciągnąłem się do marynarki, stąd właśnie znalazłem się w marynarce wojennej. No, jeżeli chodzi o te wygnania, bo z pewnością tutaj wśród Państwa są, że tak powiem, wygnańcy z kresów wschodnio-północnych, Wilna. No, ja jestem akurat z Podola wygnańcem i trzeba powiedzieć, że nie mówiąc już o tym, że właśnie cała Polska Gdynię zbudowała, ale trzeba powiedzieć, że gdyby nie właśnie ta Gdynia, gdyby nie później Westerplatte, gdyby nie obrona Helu, Kępy Oktywskiej, gdyby nie pułkownik Dąbek i jego postawa prawdziwie honorowa jako oficera polskiego. I wielu można dać tutaj przykładów. Nie byłoby Solidarności specjalnie. A trzeba jeszcze dodać do tego, że w tym zjawisku, jak nawet można powiedzieć, wyjątkowym w dziejach narodu polskiego, powstaniu tego wielkiego ruchu społecznego pod nazwą Solidarność, to też się złożyło to, że właśnie tu na Wybrzeżu był taki konglomerat ludzi z całej Polski.
Łącznie z Kresami, a szczególnie. I tu właśnie ci Kresowiacy razem z tubylczą ludnością Kaszubów, Pomorzan, Kociewiaków i tak dalej, którzy tutaj nas wygnańców, zarówno z Wilna, jak i z Lwowa, przygnali, dali nam dach nad głową, więc <clears throat> prawda, zostaliśmy naprawdę serdecznie tutaj przyjęci, mogliśmy się zadomowić i mogliśmy, oni nam przekazali, co to są Prusacy, a my z Kresów uświadomiliśmy im, co to są Moskale. I to wszystko się złożyło na to, że ten ruch niby związkowy początkowo przeistoczył się w ruch polityczny, w ruch niepodległościowy. No, był też udział w tym preludium do tego ruchu. Były też działania opozycji, która się w latach 70. już tworzyła, głównie tu w Gdańsku, Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela w Polsce oraz później troszkę Ruch Młodej Polski, którzyśmy organizowali te patriotyczne manifestacje pod pomnikiem króla Sobieskiego. I tu może tak niosę, że którego myśmy lwowiacy tutaj przyprowadzili tego konia z Lwowa, bo on stał <laughs> na Podzamczu we Lwowie. Także
Na wałach hetmańskich.
na wałach hetmańskich i potem się znalazł w Gdańsku i właśnie pod tym pomnikiem były te manifestacje. No i właśnie, jeżeli Państwo pozwolą, nasz przyjaciel, pan Czubarczyk zechce, to może byśmy właśnie wspomnieli sobie jedno z tych wystąpień moich spod Sobieskiego. Bardzo będę wdzięczny, jeżeli zechcecie Państwo wysłuchać.
Z którego roku?
11 listopada 79 roku i proszę wsłuchać się, o czym
Dziękuję.